I nagrywa. Dzień dobry, Krzysztofie.
Dzień dobry.
I masz nagrywać sobie te swoje filmy, tak?
Dobra.
Dobra, będziesz nagrywać?
O, tu.
Tak. No to wyłącz teraz, no.
Bo ja filmu.
Dzień, dzień dobry Państwu.
To lepsza jest kamera niż tamta.
Mam lepszą kamerę, bo moja kamera <laughs> popływała na trochę wodzie.
Ładowarką ją.
Zachciała, pły, zachciała pływać. No i amen. Może oddam kiedyś, kiedyś, wiesz, do naprawy. Jak będę w tym, jak się nazywa, e, w Wuhanie, to tam punkty są kamer na, naprawy.
Ale nie, Krzysiek, wywal to w cholerę.
No masz kamerę.
I, i powiem wam, że bardzo dobra kamerę kupiłem od mojego przyjaciela Wojtka, bo Wojtek nagrywa
Po co?
Z telefonu nagrywam.
e, te, tele, telefonem, ale jak ja mówię, to nie przeszkadza mi Wojtek.
O, widzisz?
I
Zaczyna się teraz.
No i znów.
Znów będzie. <laughs> Sprzedał kamerę i będzie teraz kłótnia. Bo jeden będzie nagrywał, drugi będzie.
Bo ja nie nagrywam, bo mi brakuje pieniędzy.
ale im głosu proszę nie zabierać.
Ale przepraszam bardzo, mi ja lajtów nie robię.
I, i bardzo jemu dziękuję za to, że, że mnie, że mnie uratował, że od, odsprzedał, sprzedał mnie całkowicie kamerę, nie sprzedał, ale sprzedał kamerę.
Ja z filmów tylko żyję. A chcę kupić chleb, czy bułkę, czy mleko, czy serek biały, końskiej pały.
A nie lepiej było wydzierżawić?
Co?
Wydzierżawić.
Widzisz robić?
No.
Nie, u mnie, u mnie nie ma takiego czegoś.
Nie ma dzierżawy?
Nie.
A nie.
Stuwa miesięcznie. Stuwa tygodniowo.
Ty!
O nie, miesięcznie żartuję.
Nie namawiaj jego!
Dobra, już nic nie mówię.
Zamknij.
Paszczę.
Mucinaszcze.
O, nie, nie bądź taki wulgarny.
A ty jak do mnie wczoraj? Aha!
Bardzo ładnie. A, a, no.
Aha, aha! A, a jała ciebie, no!
Nie wczoraj, to było w sobotę chyba, tak?
Tak.
To, to sobota. Ale...
Proszę nagrywać.
I
I halo.
bardzo, bardzo dziękuję dla Wojtka.
Mogę sprzedać w komisie gdzieś.
Ale nie, dzięki Bogu, że nie sprzedałeś.
Ja leżało tyle czasu.
No Krzysztof przyjmie.
Pół roku. Bo ja cały czas telefonem nagrywam.
I, i teraz moja kamera, nie Wojtka. I powiem, że lepsza kamera jest. Wiem, gdzie ładować. Mam ładowarkę do jej, wszystko. Mam. Co trzeba, to mam. No.
Karty.
Papiery, pudełko, wszystko jest.
Tak jak
Karty mam, wszystko. E, tak?
I będziesz nagrywać teraz, tak? Expose, będziesz się wypowiadał, co się dzieje w, na świecie i w Polsce.
Wszystko.
Tak? Będziesz komentować?
Tak? Tak?
No, w końcu.
I? Aha, ma zadzwonić do... Ale to poza kamerą? Powiem tobie, do kogo ma zadzwonić, żeby przyjechał mnie ustanowił, wiesz, ten.
Ja wiem, już podejrzewam do kogo.
Wiesz o tym?
No, no.
No. O, jakie wąsy mam.
Bolka, rolka.
No? Trzeba będzie się podgolić jutro.
No koniecznie.
A ja ogolony zawsze jestem.
Dobra.
Dobra, kończymy dzisiaj nagrywanie, trzeba jechać do domu. Ciężki dzień, także
Dobra. Na razie bywajcie. Pa.
Ale byłem. A wyjdę.
Dzień dobry Państwu. Ale bateria rozładowana. Dzień dobry Państwu. Jem śniadanko. Ziemniaczki podgrzane. I jem te ziemniaczki i rybkę. Śledzie jem. No i jeszcze
A powiedz, kto ci talerz umył? Trzy razy ten sam, tylko zjesz i kładziesz do zlewu, kurwa. Na ciężko ci umyć.
i powiem,
Jesteś leń.
że fajnie się je. Dalej. Zaraz się przebiorę i pojadę do Castoramy. Znaleźć stolarza,
I zamek do drzwi. O, i od razu weź zamów, żeby do drzwi wyjściowych, bo masz ten, a ja ten co ja kupiłem to jest mój, a bo ja ogółem tutaj nie, nie mam ochoty męczyć się z tobą całe życie.
a żeby e, e, i powiem, że ten zamek, co wyjściowy, ja sam stawię.
No właśnie, a ja muszę się wyprowadzić. I dam ci ten zamek do bramki. Wtedy nie będę miał prawa tutaj wejść i nie będę się pokazywał. Ale muszę zgłosić znów do, na pocztę, żeby żadnych listów tutaj nie przychodzili, nic.
Bardzo proszę, zgłaszaj sobie, co chcesz, to,
No właśnie, jak ja wyprowadzę się, to zgłoszę to.
co chcesz, to rób sobie. Ja siebie nie wyganiam.
Nie.
Nie. I nie mówię proszę won. Nie.
Nie, a czemu kurwa? Nawet o węgiel przyniosłem i drzewo przyniosłem, a ty no stop siedzisz kurwa tutaj.
Nie. Przepraszam bardzo. Wiele lat ja, wiele lat ja paliłem, jak ty przyszedłeś. Ja byłem brudny, ja byłem.
Tam ile lat.
Tak.
A to ja mam, muszę, przepraszam bardzo, to ja mam,
Dlaczego twoi koledzy mówią? Dlaczego twoi koledzy mówią? Wykąp się.
Jak ja mam się kąpać, to mam nie rozprawiać. Albo jedno, albo dwóch. Niech mordy twoje koledzy zamkną. Niech nie przyjeżdżają. Zdjęcia niech nie robią. Ja do ich nie jadę.
A ja poprałem kurwa, płyn, kurwa. Kupiłem, kurwa, i poprałem, kurwa, te rzeczy. Co, kurwa, były w worku, kurwa. W kuchni, kurwa, tyle czasu, kurwa. Całe te wszystko, kurwa. To, kurwa, odświeżyłem chociaż. To proszę, masz pieniądze sobie, osiem złotych kosztuje taki płyn. To lepiej się pła- pierze się niż ten proszek. Bo za proszek taki kurwa woreczek chyba dziewiętnaście złotych.
Ja kupię dzisiaj, e, będę w Carrefourze, kupię proszek i, i kupię płyn. I, i wstawię do szafki i nie masz prawa mego ani proszku, ani niczego brać.
Dobrze.
Dobra?
Dobrze.
No, na razie. Dzień dobry Państwu. Dziś mamy sobotka koło płotka, kotka. I chcę powiedzieć o wczorajszym lajcie. Całą, szczerą prawdę dla Was. Nie chcę kłócić się z Wojtkiem, ale same wiedzieliście, co się działo z Wojtkiem, z majorem, jak wy mówicie. Że Wojtek był dobrze nabuzowany, przywoził, przywiózł alkohol, to nie alkohol, ale bimberek przywiózł organista jego napoju, ile chciał pił. Ja nie miałem nic do powiedzenia. Same wiedzieliście, jak organista napoił Wojtka, majora, jak wy mówicie. To jest bardzo, bardzo źle. Postęp. Same wiedzieliście, że ja nie piję całkowicie alkoholu. Udowodniłem dla was, że piję czekoladę.
Pi same dostarczyliście Coca-Colę bez cukru. Pokazałem na lajcie dla was. No, same powiedzieliście, że Wojtek winny dla mnie jest pieniędzy. Nie wiadomo, czy się rozliczy, czy nie ze mną. Jego sprawa i tak dalej.
To już powiedziałem, że nie będę tutaj lajtów żadnych robił. Ja się wyprowadzę stąd.
O, słyszeliście? Tylko nie wiadomo, gdzie on się wyprowadzi.
Gówno ci to obchodzi.
O, widzicie? Ruga, ruga mnie.
Jak ruga? Powiedziałem, gówno ci to obchodzi. Ja tutaj nie muszę mieszkać.
Brzydko mówi na mnie.
Ja brzydko mówię na ciebie?
Wul,
Przepraszam bardzo.
wulgarnie. I powiem, gdzie on pójdzie. Organisto, trebuszysto. Tak się mówi na organistów. Bo i na mnie wilkowie też mówili organista, trebuszysta. Tego się nie wypieram. I powiem, że bardzo, bardzo źle zrobiłeś, organisto Adamie. Wiesz, on, że on jest do tego skłonny bardzo prędko, szybko,
On przywiózł alkohol dla mnie, żeby mnie spić.
do takich rzeczy jak alkohol.
A ja tak ogółem nie piję, kurwa. Jeszcze post.
I powiem, że Adamie, nieładnie zrobiłeś. Wojtek prawdę powiedział o tobie, że jak przebywał u ciebie, to pełną lodówkę jest, wiadomo czego, alkoholu, bimbru. Trzeba ten bimber zlikwidować jak najprędzej, jak najszybciej u ciebie. Dlatego Białowieży, że tam wszyscy pędzą bimberek na handelek, no a ty, ciebie, Adamie, mają do takiego, wiesz, popychadłe, że masz plecak, rozwieź wszędzie, nie tylko handluj, a dawaj, dawaj dla mnie pieniążki, a dla ciebie daję tam troszkę może z tego pieniążki z handlu i wiesz, jak zapakują pełny, pewnie, że ty chodzisz takimi plecakami grubymi. Jak zapakują tobie pełny plecak, taki gruby, To ty przywozisz, rozwozisz do takich ludzi, którzy lubią, lubią alkohol i inne środki oburzające. Tak. Adamie, jeszcze jedną rzecz powiem tobie, ale poza kamerą, jak przyjedziesz dzisiaj i pokażę to, że twoja była, jest sprawka i tak dalej, że dla mnie też podsunąłeś, wylałeś napój do zlewu, ee, w tym sok wylałeś, przepraszam, zerwałeś nalepkę, a nalałeś mocz. Adamie, nieładnie tak robić. Wiesz, ja to z buteleczką tą zaniosę na policję, no i zbadają i o, oczywiście ci pokażę na własne oczy, że był sok, a zrobił się sok inny. Tak. I powiem tobie, Adamie, że nie tędy droga tobie, że skończy się tobie droga taki handelkiem, bimberkiem i środkami trującymi mnie i Wojtka. To jest taki ohydny człowiek, paskudny, jak nie wiem co. Ja jeszcze dowiem się, bardzo dokładnie dowiem się, czy ty jesteś organistą. Bo takie papiery jak ty masz, to można mieć lewe. W dzisiejszych czasach komputerowo można robić co chcesz. Bo wy, młodzież, umiecie lepiej jak za osoby starsze, dorosłe. My, osoby dorosłe, w swoich latach młodzieńczych nie mieliśmy ani komputera, ani, a jak telefon był, to tylko u sołtysów, w ośrodkach zdrowia, a więcej nie było. Ech.
Jak trzeba wezwać pogotowie, czy milicję, a jeszcze milicja była, to szła się, szło się do sołtysa, ale szło, albo szło się do ośrodka zdrowia. E, ale mój tato świętej pamięci miał telefon założony, bo czterdzieści osiem godzin na dobę, nawet do mnie, do nas, do mego tatusia, mamusi, do mnie, do dziadka, babci, brata Bogumiła, no powiem ogólnie do nas, jak trzeba wezwać pogotowie, czy straż pożarną, czy milicję. Choćby mieszkaliśmy na kolonii, trzy kilometry od nas, od wsi, ale ludzie, ośrodek zdrowia w nocy był zamknięty, a my dyżurowaliśmy. Sołtys dyżurował. Czy niedziela, czy sobota, to wtedy dyżurował sołtys. Sołtys dyżurował i każdy przychodził do, do nas. No, telefon musiał być udostępniony. W takim pokoju był zamontowany gło, e, głównym, że nawet wujek, jak trzeba było zadzwonić, nawet do kółka rolniczego, to przychodził do mego tatusia Bronek, czy można z telefonu skorzystać. Stała skarbonka, było napisane, ile złotych się płaci, płaci się za telefon. Każdy wrzucał do skarbonki i po rozmowie albo lub przed rozmową pieniążki i tatuś za telefon się rozliczył. Jechał raz w tygodniu do Kętrzyna i co?
Na pocztę szedł, byle jaką, wypełnił rachunek i wpłacał za telefon. Znowu telefon był czynny. Ja bardzo... A teraz są komórki, każdy ma sobie telefon komórkowy i ma komputer, każdy. Ja mam, ale nie chcę otwierać komputera, ale telefon mam aż trzy czy cztery i chcę, to dzwonię. Nie chcę, to nie dzwonię. To każda osoba. No i wrócę do wczorajszego lajtu, że Wojtek ma do was takie serce miękkie, bo boi się was. Mówię, o, ja każdego powalę, ja każde, każdemu dam po gębie i tak dalej. Ale wyjść z domu, jak wy podjeżdżacie pod bramę, to nie wychodzi. Tak. Bo jak wy jeździcie, widzę przez kamerę do kościółka, od kościółka, a dziś sobota, nie mam trzy, a on sobie, dzięki Bogu, leży w domu. Ja też zaraz się położę jeszcze. Spróbuję zadzwonić do Jarka. Jarek może przyjedzie dzisiaj. No, będzie rozmowa i tak dalej. Co tu dalej dla was powiedzieć? Jarek chciał przegrać jakimś swoim narzędziem. Moje filmy nie udało się. Nie wiem, czy przegrał, czy nie. I powiem, że nie wiem, jak będzie dalej z Wojtkiem i tak dalej. Na razie trzymajcie się.